Cześć, z tej strony Neutral, to kolejny odcinek z gry Shakes and Fidget i dzisiaj jesteśmy na naszym nekromancie na serwerze E U osiemnaście. No i będziemy sobie tutaj dopychać lochy, dlatego że po pierwsze mamy dzisiaj czwartek, więc y, można odebrać piwko od goblina tutaj z wydarzenia. No i dobrze będzie to zrobić na wyższym levelu, wiadomo, żeby dostać więcej expa. No i po drugie, co w sumie najważniejsze, mamy level upa do odebrania, czyli oczywiście też najlepiej to zrobić na jak najwyższym levelu, żeby dostać więcej expa, także dlatego też dzisiejszy odcinek nagrywam. No oprócz tego mam jeszcze ciekawego newsa dla was, którego pewnie macie w tytule tego filmu, więc zaraz sobie do tego na spokojnie przejdziemy. Na wstępie pamiętajcie, żeby kupować grzybki oraz pakiety specjalne z kodem neutral na stronie home kropka sfgame kropka net i wysyłajcie do mnie screeny, jak używacie mojego kodu twórcy. Od dzisiaj do poniedziałku trwa wyprzedaż na Dzień Świętego Patryka, no i są dostępne specjalne paczki, promocja dwadzieścia procent, także wszelakie zakupy róbcie oczywiście z kodem neutral, wysyłajcie do mnie screeny, jak używacie tego kodu, no i tyle, tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o jakieś tam informacje co do paczek i tak dalej, to wszystko jest we wczorajszym filmie, można sobie obejrzeć. No i kolejna sprawa to pamiętajcie, że teraz co miesiąc wyłaniana jest najaktywniejsza osoba na kanale na YouTubie, no i dostaje grzybki albo PaySafe Carda, w zależności co sobie wybierze, więc pamiętajcie, że każdy like plus komentarz pod filmem to jest jeden numerek w giveawayu, no i trzeba subskrybować mój kanał, żeby w ogóle w tym giveawayu brać udział. To również tak słowem wstępu. Dobra widzowie, na szybko, na szybko robimy giveawaya za aktywność na YouTubie, żeby to już mieć z głowy. Zobaczymy, kto jest szczęśliwym zwycięzcą. No tutaj oczywiście lista się nie różni od tej, co było pokazane na odcinku. Jak widzicie, mamy wszystko to samo. Było piętnaście numerków, kto ma piętnaście, to znaczy, że ma maksa. I z tych osób wyłonimy sobie yy, zwycięzcę. Jak to ja robiłem, bo jak zwykle nie pamiętam, ale tu chyba było tak. Dane, dane, sortuj, malejąco, rozszerz i sortuj. Hej, dobra, już się nauczyłem, człowieku, tak o. Okej, ile mamy osób, które mają piętnaście numerków? trzydzieści osiem. trzydzieści osiem osób ma piętnaście numerków, czyli maksa, więc będziemy sobie ustawiać od jeden do trzydziestu ośmiu. Tutaj niestety kilka ma czternaście, brakło jednego, no ale zdarza się. Niestety się zdarza. Teraz tak, odpalamy sobie random org od jeden do trzydziestu ośmiu, tak? Tak, od jeden do trzydziestu ośmiu. Odpalamy sobie random org, pyk. A zróbmy tak, bo już mi się nie chce bawić. Dobra, od jeden do trzydziestu ośmiu, cyk. I lecimy, widzowie. Kto jest szczęśliwcem? Kto jest szczęśliwym zwycięzcą? Generate. Jezu, ja się dzisiaj nie mogę wysłowić. dwanaście. dwanaście. Kto ma numerek dwanaście? Uwaga, uwaga. O, ja już wiem, ja już wiem. Wy jeszcze chyba nie do końca. Już wam tutaj poprawiam widok, żebyście na pewno widzieli.
W ten sposób. Numerek dwanaście to jest Sport jeden dwa trzy cztery Full. I co ciekawe, co ciekawe, z tego co się orientuję, jest to Arix. <laughs> Także Arix wygrał, yy, o dokładnie, Arix nawet jest teraz na streamie. Arix wygrał dwie stówki PaySafeCarda albo grzybki za yy, dwieście złotych. To już tam sobie wybierzę. Arix, ja się do ciebie odezwę na Discordzie. Napisałem do ciebie na Discordzie. Gratuluję. Gratuluję oczywiście dla Arixa. Wygrał numerek dwanaście. Od razu tutaj sobie dopiszemy, żeby już to było powiedzmy z głowy, że w marcu wygrał Arix. No i dobrze, przejdźmy może teraz do tego, co was pewnie najbardziej interesuje, mianowicie do reworku toalety. Dlatego, że wczoraj dostaliśmy taką informację, już wam tutaj pokazuję, na Facebooku Shakesa mamy: nadchodzi nowy zamknięty test beta. Testujemy rozbudowę Arcane Toilet, czyli po prostu tego kibla, który dobrze znamy, która rozpocznie się w najbliższą środę o dwunastej, czyli dziewiętnastego marca. Więcej informacji na temat zapisów będzie dostępne w najbliższy piątek, bądźcie czujni. Dokładnie tak, będzie serwer beta, gdzie będziemy testować nową, zreworkowaną toaletę. Ja już troszeczkę jakiś tam, no, rzeczy wiem o tym, to akurat dość fajne. Oczywiście jeszcze nie mogę wam ich zdradzić. Tak czy inaczej, no coś tam już wiem, jak to będzie działać. No i pewnie będzie to działało na zasadzie, że będzie udostępniony jeden kod, będzie tam powiedzmy limit użyć, nie wiem, pięćset albo coś takiego. No i kto pierwszy, ten lepszy. Ja jako content creator otrzymałem swój taki indywidualny kod i po prostu będę wam się mógł, będę mógł się generalnie zalogować i będę mógł wam nagrać filmik, jak ta toaleta nowa na serwerze beta będzie działała. To akurat na plus, bo jeżeli wiecie, ktoś nie zdąży, ktoś nie sprawdzi samemu i tak dalej, no to ja tutaj przyjdę z filmem i każdemu pokażę, o co chodzi. Także filmik pewnie w środę przyszłą się pojawi, jak tylko ten serwer beta wystartuje. Natomiast no oprócz tego na razie więcej informacji nie dostaliśmy. Tak czy inaczej, mamy to już oficjalnie zapowiedziane, nowy serwer beta, testujemy rework toalety, która już ma wiele, wiele lat, więc no faktycznie rework się przyda, żeby ona coś więcej robiła i była, była bardziej taka, wiecie, no fun to play, bardziej rozbudowana. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o tego newsa, nic na razie szczególnego, ale mamy to już oficjalnie zapowiedziane. No i może teraz przejdźmy sobie do tego, co na naszym nekromancie się dzieje. A nie dzieje się za wiele, dlatego że, no wiadomo, codzienne czynności są ogrywane, mamy prawie dwieście sześćdziesiąty pierwszy level. Jeżeli chodzi o moje statystyki, to boki siedemset sześćdziesiąt, szczęście osiemset sześćdziesiąt, dwa tysiące prawie sto H P, no i dwa tysiące trzysta inty, więc tutaj statystyki regularnie rozdawane. Oczywiście wiadomo, gemy sobie podmieniam, mam tego legendarnego z Hellevatora, więc żadnego gema na H P nie mam, same na Inte, te na Inte już w sumie praktycznie same duże, sporo mi ich ostatnio poleciało, yy, więc tutaj gemiki powymieniane, u pachołków też się staram na bieżąco wymieniać, już tutaj nawet Mariuszek ma praktycznie wszystkie nowe gemy na Inte, więc no mówię, dzięki dropom, dzięki tam yy, temu, że kopę regularnie te gemy i tak dalej, to tych gemów na Inte faktycznie sporo mi poleciało, to akurat na duży, duży plus.
Więc no póki co tak wzmacniam postać, oczywiście lochów nie klikam, aura dwieście pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt i piątka przede wszystkim, no i tyle many jak sami widzicie. Tutaj mogę sobie w sumie odebrać już yy, wartę. Yy, brakuje mi jeszcze chyba trzech itemków, jeżeli chodzi o klaser wojownika, takich z kibla, ich nie mogę znaleźć, może w końcu się uda, ale to oczywiście na streamie zazwyczaj szukam. Pupilki wyglądają tak, jeszcze sobie sprawdzę, czy mogę jakieś środowisko dzisiaj ubić, no ale jak widzicie, standardowe przejścia, standardowo to wszystko wygląda. Yy, staram się łapać na bieżąco co mogę, tutaj w ogniu karmię dwa na raz, no i w wodzie jak sobie dzisiaj przejdę na, yy, w sensie nie, przejdę na żarłacza raczej, ale dzisiaj złapę siedmiornicę, tak czy inaczej jak przejdę na żarłacza, to i tak będę karmił dwa naraz, czyli tutaj żarłacza i kroksa, więc no, tak po prostu moje pupile się prezentują. Dobrze, zbrojownia nic ciekawego, gabinet magii nic ciekawego, gildyjka, no tutaj regularnie robimy wyprawy. Ja oczywiście też staram się awkę robić dopiero po drugiej wyprawie. Często niestety nie uda mi się tego zrobić na streamie, więc robię to dopiero wieczorem po streamie, tak czy inaczej no chcę wyciskać jak najwięcej, no i zawsze te dwa procent więcej expa i golda się przydadzą. Więc dzisiaj na przykład mam streama od piętnastej do dziewiętnastej, co za tym idzie, no awkę tutaj na tym koncie będę mógł robić dopiero po dwudziestej, czyli już po streamku, nie? Jeżeli chodzi o średni level gildy, a to może zaraz przejdę, może jak będę wam pokazywał serwer, to omówimy sobie gildię, na razie się skupmy na mojej postaci. No tutaj jak widzicie level upik, więc też spoko. Tutaj nic ciekawego, nic ciekawego. Pierwszy czar już mamy na pierścionek, no i dzisiaj o dziewiętnastej dziesięć będzie drugi czar. Zobaczymy, na co to będzie. Szczerze mówiąc liczyłem trochę, że jakoś wcześniej będzie ten czar i po prostu, no może to będzie jakaś broń, może rękawice, to na pewno nam pomoże w klikaniu w strefie mroku, no ale niestety nie. Niestety, w sensie może tak być, <laughs> ale no dopiero wieczorem będzie ten czar, więc to już będzie po nagraniu mojego odcinka. Tutaj w zasadzie to mogę sobie coś tam wrzucić do kibelka. Why not, plus dziewiętnaście to nie ma co, zawsze jeden slocik wolny. No i co, kowal, mamy trzysta trzydzieści tysięcy metalu, sześćset tysięcy kryształu. Na razie itemków nie ulepszam, ewentualnie nie wiem, mogę razy dwa poulepszać, czemu nie, to kosztuje sam metal, no ale na razie więcej bez sensu, więcej, no wydaje mi się, że nie ma co. Tutaj razy dwa, tutaj sobie też wzmocnimy razy dwa, tutaj pyk. Tutaj pyk i tutaj pyk, ok, spoko, może coś tam pomoże, zobaczymy. Twierdza, jak widzicie mamy twierdzę trzynastkę, teraz buduję kwatery na dwanaście, potem pewnie będę leciał dalej twierdzę, yy, także no staram się jak najszybciej do tej piętnastki dobić. Tutaj wiadomo, Akademia jedenaście, Skarbiec dziesięć, Eko osiem siedem, już tego nie ulepszam, kopalni na razie nie ulepszam, no to jest logiczne. Jeżeli chodzi o podziemia, yy, to tak, trenera w ogóle mogę skipnąć, bo zawsze mi się przyda w lochach, wiadomo. No i tutaj mamy serce dziewięć, traktor dziewięć, trenera dziewięć, no i za dużo dusz nie mam, nie? Yy, Mogę tam ewentualnie jakieś yy, słabsze budynki zacząć ulepszać, no ale z tymi duszami jest dość duży deficyt.
No, trzeba czekać na event, nie? Bo tych dusz za dużo nie leci. Dobrze, tutaj w ogóle już niedługo będę musiał zrobić reset. Jeżeli chodzi o zarządcę areny, to troszkę się to wyprostowało. W tym momencie brakuje mi zaledwie raz, dwa, trzy, cztery, czterech ulepszeń. Cztery ulepszenia jeszcze, no i już będę miał platynki, więc to też jak najbardziej na plus. Mamy, jak widzicie, kwadriliony runek. Na razie mamy, jeżeli chodzi o kudawki, to tylko i wyłącznie expa, ale będę powolutku sobie dobierał golda, jak już będę miał te septiliony, więc jakoś to będzie po prostu się kręcić. Dobra, zobaczmy sobie portale jeszcze, to też wam popokazuję. No standardowo, codzienne czynności ogrywane, gra tutaj sumienna i tak dalej. Nic nie opuściłem od początku serwera i nie planuję niczego opuścić od początku serwera, natomiast no poza odcinkami ja nic nie klikam, ewentualnie jakieś tam środowiska w pupilach, żeby te pupile łapać na bieżąco i tak dalej, ale no wiecie, lożków w ogóle nie klikam, staram się tutaj czekać na odcinki, co jest oczywiście, tu zobaczcie jaki kryt w ogóle z ogara, co jest oczywiście no yy, niezbyt dobre dla postaci, bo dla postaci najlepiej by było, żeby codziennie klikać wszystkie fajne procenty, żeby ta postać miała ciągle jak najwyższy level, no i żeby wiecie, awkę nawet robiła na wyższym levelu, bo to więcej expa, więcej golda i tak dalej, no ale tutaj yy, no chcę to jakoś powiedzmy pogodzić, chcę po pierwsze pogodzić content na kanale, żebyście na bieżąco dostawali odcinki, żebyście, yy, okej, tutaj siadło i wiecie co, może jeszcze ten portal uda mi się ubić, trochę takie ryzykowne, ale zobaczmy. Chcę jednocześnie i wam dostarczać odcinki z klikania na bieżąco, to jest pierwsza sprawa. O, dobra, całe szczęście, że to siadło i pięknie, kolejny ogar, dobra, czyli portal kolejny ubity, super. No a po drugie chcę również, no żeby ta postać była jak najlepiej rozwinięta, więc nie da się zrobić i tego, i tego idealnie, staram się to jakoś, wiecie, wypośrodkować, nie? Dobrze, przejdźmy sobie teraz do tego, co się dzieje na serwerze. No i w zeszły weekend pojawiły się pierwsze trzysetne levele, tutaj standardowy błąd, natomiast pierwsze trzysetne levele mamy tak, Zoziego, mamy Leniego, Leni w ogóle był chyba pierwszym, dokładnie, na tym serwerze, który wbił ten trzysta plus. No i mamy tutaj jeszcze, jeszcze ktoś był, kurczę. Tutaj w ogóle dwa dziewięć dziewięć też się zbliża, kolejny zabójca, Zozi, Leni i tylko dwa? Myślałem, że są trzy trzysetne levele, chyba że ktoś robi, to raczej by był w Primordial. Też niekoniecznie, bo nie wiem, wydawało mi się, może mi się po prostu wydawało najzwyczajniej w świecie. Yy, natomiast, no tak, tutaj Kanys dwa dziewięć sześć, ok, czyli są chyba tylko dwa. Dwa trzysetne levele póki co na tym serwerze, yy, no i reszta wiadomo, jakieś dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt tutaj jeszcze w tym top trzydzieści się załapują. No my troszkę spadliśmy, my troszkę spadliśmy, dlatego że jesteśmy na pozycji dziewięćdziesiątej siódmej, czyli na razie w top sto, no ale to jest właśnie to, że ludzie na bieżąco klikają, dociskają, no a my czekamy, aż będziemy nagrywać odcinek, nie?
Ym... Dobra, czy coś jeszcze wam mogę pokazać? No topeczka tak wygląda, tutaj tych nekromantów też sporo. Nekromanta to jest bardzo fajna klasa postaci i też po prostu dużo, dużo y, osób y, gra tym nekromantą, także rywalizacja jest o wiele bardziej zacięta, no ale my się nie poddajemy, my będziemy starać się cisnąć dalej. Także tak wygląda topeczka na serwerze, który ma no trzy tygodnie, tak naprawdę trzy tygodnie. Więc już są trzysetne levele, jak widzicie. Zozi standardowo, topowa postać, to już jest można powiedzieć klasyczek, prawie co serwer. No i dobrze, jeżeli chodzi o gildię, to może wam pokażę w ten sposób, dlatego że Primordial ma tutaj dwieście pięćdziesiąty średni, my mamy dwieście pięćdziesiąty drugi. No Primordial ma ten plus, że ma więcej takich wyższych leveli, ta góra u nich troszeczkę nadrabia, natomiast no w dalszym ciągu my jako gildia jesteśmy top jeden, top jeden pod względem średniego levela, także to na duży, duży plus. Po sto siedemdziesiąt sześć procent mamy skarbiec i trenera. Tutaj jeżeli chodzi o yy, no jakieś tam inne rzeczy, to hydry jeszcze nie mamy niestety, no to jakby logiczne. Yy, portalu mamy dwanaście procent, także no gildyjka naprawdę nie wygląda wcale tak źle. Yy, no i tutaj rankingi, twierdzę niezbyt istotne, chociaż ja robię regularnie ataki, więc jeszcze w tym top sześćdziesiąt jestem. Pupilki jesteśmy w top trzydzieści, mamy trzydzieści sześć, no wiadomo, z siedmiornicą będzie trzydzieści siedem. No i podziemia też jesteśmy w top dwadzieścia, tutaj już w ogóle nie wiem jakim cudem ma jedenaste serce, większość ma dziesiątkę w tej topce, my mamy dziewiątkę. No tak to po prostu wygląda, nie? Tak się prezentuje serwerek, nie mam tutaj chyba nic więcej do dodania. Serwer fajny, jest sporo gildii mocnych, mamy Mlem, Primordial, Nas, do traki coś tam się przebijają, więc generalnie jak najbardziej na plus. Można powiedzieć, że serwer spoko. No i zobaczymy, co z niego wyniknie dalej, nie? Ale rywalizacja na pewno jakaś będzie, więc mówię, to całkiem, całkiem w porządku. Dobrze, tyle, tyle jeżeli chodzi o serwerek. No i teraz może przejdźmy do tego klikanka lochów. Co prawda ja tutaj skipnąłem trenera, to pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeszcze portal ubiłem, także co prawda już miałem skana postaci przygotowanego, ale sobie zeskanujemy jeszcze raz i przede wszystkim symulator pupili. Zobaczmy, czy ja mogę ubić jakieś środowiska, bo jedno środowisko da mi level i dokładnie na Słońca mamy osiem i pół procent, to jest bardzo dużo. Ubijmy go sobie. Raz myśl, to jest chyba do zdobycia w niedzielę, ale okej, mamy to. No i teraz jeszcze z tego co widziałem ogniopląs z cząpem prawie pięć procent. Jego też raczej sobie szybko ubijemy. Dawaj, dawaj. Okej, pięknie. I w ogóle ten ogniopląs to jest środa, tak? Czyli ja przegapiłem i będę, chociaż wczoraj sprawdzałem na streamie jeszcze procenty na środowiska, no i niestety nie były jakieś wybitnie, także to chyba dzisiaj dopiero po karmieniu mi takie fajne procenty wpadły. I okej, wejdźmy sobie teraz w symulator lochów, cyk, nekromanta, no i mamy przede wszystkim strumień lawy i wieżę, czyli to co, no nie jest to nic dziwnego.
że akurat na te lożki są fajne procenty. No i myślę, że ten strumień lawy jesteśmy w stanie naprawdę fajnie sobie yy, pocisnąć. Pierwszy zwiadowca padł szybko, drugi też nam padł szybko, ok. No i mamy jakieś buciki, to na wszystkie staty. Tutaj mamy znowu jakieś buty, zobaczcie. No pancerza sporo tracimy, ale no sześćdziesiąt stat na plus. sześćdziesiąt stat to jest bardzo dużo. Podmienimy sobie te buciki, cyk. I teraz mamy bloba wulkanicznego. Czy ten blob nam padnie? To jest maguś. No jeżeli ja bym się miał kogoś obawiać, to właśnie maga, ale łatwo poszło. Znowu łuczek, plus trzydzieści, osiem procent runka, a my ile mamy w broni? pięć. Dobra, to ja może sobie zamienię. No i tutaj mamy trzydzieści procent, w sensie trzydzieści średnich, ale kurczę, trzydzieści średnich jak na broń zwiada i to jeszcze na wszystkie staty to nie za dużo. No z tą lepszą runką to może bym podmienił, ale bez tego to nie ma co. Dalej lecimy, strefa mroku. Tutaj wojownik to raczej bez problemu, dokładnie. Kolejny wojownik też raczej bez problemu. No dawaj, dawaj, padniesz, jestem przekonany, że padniesz. Nie mamy co prawda za dużo grzybów, żeby wiecie, jakoś szaleć, no jednak te dwieście grzybów dziennie, które idzie na zarządca areny, to jest dość sporo. Nie oszukujmy się, ale mimo wszystko jakiś tam progresik, parę leveli na pewno wbijemy, zawsze to do przodu. Dobra, to też mogę rozmontować, no i w zasadzie to też powinienem rozmontować. A tutaj co my mamy? Tu w ogóle na inteligencję, plus dziewięćdziesiąt, zobaczcie. Ale to jest do kibla, ja to chyba do kibla zostawiłem. Okej, czyli tak, to mogę sprzedać, to sobie na razie zostawimy. Strefa mroku dalej, wojownik, pięknie. I co? Mamy jakąś czapeczkę. Ile mi daje czapka? Plus siedemnaście, ale Mariuszkowi daje bardzo dużo. To czapeczkę oczywiście też podmienimy. Spoko, zawsze to jakieś przebieranie. No i co? Teraz mamy żywiołaka ognia. Czy ten żywiołak ognia by nam padł również, czy niekoniecznie? Może ja pójdę do wieży, bo na wieży też były fajne procenty, więc tą wieżę też na pewno jeszcze jesteśmy w stanie ubić. Chociaż tutaj już jesteśmy na osiemdziesiąt plus, to powiem wam, że y, za dużo raczej nie poubijamy. Okej, tutaj mamy coś na zrękę znowu, plus piętnaście, nie za dużo. No kurczę, no tu mam te itemy do wiedźmy, nie? Ale no w takiej sytuacji to co ja mogę zrobić? No muszę je zostawiać i po prostu jutro najwyżej rozmontuję. Szkoda, że nie mamy... O dobra, pięknie. Kolejny łuczek, zobaczcie, plus dwadzieścia pięć, runka... No też nie za dużo nam to daje. Dobra, zrobimy tak. Zrobimy tak i w ogóle to może sprzedam, zrobimy tak. I tu będę oddzielał itemy, które mam do kibla od itemów, które mam do rozmontowania. Szkoda, że tego kowala nie ma, ale jest jak jest. Okej, króliczek wielkanocny. Zobaczmy sobie to. Chociaż żeby tak nie klikać na pałę, to ja tak, po pierwsze dobiję tutaj do dwustu to H P i potem będę leciał dalej w intę, o ile mi się uda. Raz, okej, <laughs> jednego brakło. No i co, na pewno tornado jakieś bym mógł porobić. Tylko tornado to wiecie, to jest dużo klikania, a mi za dużo nie da. No dokładnie, zresztą to jakoś super nie pada, zobaczcie. Dobra, to wiecie co, wstrzymamy się i teraz tak, znowu skan. Na pewno jeszcze jest szansa, żeby zrobić trzynaste piętro, zaraz sobie do tego przejdziemy. Natomiast najpierw ta strefa mroku, zobaczmy. trzy procent mamy na żywiołaka ognia, natomiast na trzynaste piętro mamy prawie jeden procent.
Yy, dobrze, czyli żywiołaka robimy. To jest w sumie jedyne, co mam ciekawe do... O, zobaczcie. <laughs> Jedyne, co mam ciekawe do poubijania. Tutaj tego woja też raczej zrobię. Tu mamy do końca chyba wojowników. Także raczej jest szansa, żeby ich porobić sobie na spokojnie. No proszę cię, padnij. Dobra, mamy dwa sześć cztery, pięknie. Yy... No i co ja mogę zrobić? No mogę zrobić co najwyżej tak i tak, żeby jutro to porozmontowywać. Tu możemy od razu dobić i możemy sobie resztę dać wintę, pięknie. Teraz tak, strefa mroku, olbrzymi smok, kolejny wojownik. Myślę, że też do zrobienia, jak najbardziej. Jakby nam jakaś brońka w ogóle poleciała dla Magusia, nawet my byśmy sobie ją założyli, no byłoby super. Tylko pytanie, czy... Czy ja tak chcę robić? No fajnie by było zamknąć ten strumień lawy, nie? Tutaj mówię, do końca już sami wojownicy. O, dobra, siedzi. Duch wulkanu to też jest wojownik. Mamy jakieś rękawiczki, a zobaczmy, plus sto. Okej, no tutaj niestety, Mariuszek jest bardzo, ale to bardzo zaniedbany. No i co? Strefa mroku, duch wulkanu, zobaczmy. Też powinno szybko paść. No mówię, wojownicy to nie jest duży problem. Teraz sobie będziemy znowu czekać na kluczyk do kolejnego lochu. Tak myślę. O ile nam to w miarę szybko padnie. No proszę. Proszę cię. Duch wulkanu, no bardzo duży blok, jeżeli chodzi o strefę światła w pierwsze dni serwera, ale tutaj dokładnie, w strefie mroku nie powinno być to większym problemem. Okej, siedzi. Mamy jakąś klatę dla woja, plus dwadzieścia jeden, ym, no i punkty życia, przede wszystkim punkty życia, więc to jest na plus. Okej, w ten sposób cyk, cyk. No i co? I tak naprawdę strefa mroku, no to mówię, kolejny kluczyk, ale to już nam poleci w międzyczasie. Yy, Na wieżę widziałem, że chyba mamy słabe procenty, no bo jeden, to już nie ma co klikać, ale mamy na tutaj trzynaste piętro, na niego mamy jeden procent. Spróbujmy. Mam nadzieję. Dobra, nie było tematu. Pięknie. Yy, tutaj mamy coś, co możemy wrzucić sobie do yy, kibelka, więc zostawimy oczywiście. Obejrzymy tą waleczkę, bo to też się, no w sumie jestem ciekaw. Pewnie ogar standardowo, pyk, kryt z ogara, drugi kryt z ogara, trzeci kryt z ogara. No i tu już czwarty nie był potrzebny. Okej, pięknie. trzysta milionów expa wpadło. Mamy dwieście sześćdziesiąty szósty level. Yy, no i okej, może znowu jakiś skanik. Szczerze <laughs> myślałem, że będzie ciężej, ale no jeden procent i padło bardzo, ale to bardzo szybko. Ile już biliśmy leveli? sześć, no nie? Coś koło tego. Mamy tak, smok noworoczny, w ogóle smoczy skarbiec w świetle. Yy, tutaj mamy fajne procenty, jeszcze by można coś wycisnąć z tego na pewno. Tutaj zawsze wiecie, jakieś naklejki do klasera, to możemy od razu do kotła dać. Kolejny, szalony pupil. Ja właśnie nie wiem, czy my to tak z marszu zrobimy. To może na razie się powstrzymam, żeby nie klikać na pałę. Teraz tak, na Heimdala mamy sześć procent, na kapelusz gadki mamy yy, trzy procent, czyli lecimy do Heimdala w takim razie. Heimdall tutaj pyk, sześć procent. No to jest dwieście dziesiąty level, on nam da tyle co nic, jeżeli chodzi o expa. Ale może jeszcze jakiś dwieście sześćdziesiąty siódmy byśmy dobili, coś koło tego. Na pewno by było miło.
No dawaj, dawaj. Okej, siedzi. Kapelusz gadki teraz trzy i pół procent, to też są duże procenty. Spróbujmy, dwieście pięćdziesiąty poziom. No przecież padniesz, no jestem przekonany, że padniesz. Proszę, no. Jezus Maria, no widzicie, jeden procent na trzynaste piętro i nam padło po pięciu grzybach, a tutaj trzy i pół procent na jakiś śmieszny kapelusz gadki jest taka lipa. Dobra, wiecie co? Może spróbujmy tornado. Spróbujmy po prostu tornado, może tym tornadem nam by się udało dobić ten dwa sześć siedem i byśmy mieli z głowy. Zwłaszcza, że teraz mieliśmy dwóch wojowników, także myślę, że teraz może być jakaś seria, no właśnie, zwiadowców, yy, magusiów, to powinno padać szybko. Tutaj toperzyk padł łatwo, wilkołak, o, jakiś pierścionek plus dwadzieścia trzy, ale też się przyda, powiem wam szczerze, do kibelka, ok. Teraz mamy kolejnego woja. No, siądziesz, siądziesz, ok. Teraz zwiadek, pięknie, to sobie sprzedamy jeszcze. I tornadko, magut, zobaczmy. No zwiadek, dobra, mamy dwa sześć siedem. Tutaj kolejny zwiad, jeszcze go ubijemy. No i kolejny wojownik, to już nie ma co. Dobrze. No i co? Pięknie, tak naprawdę pięknie. Dobiliśmy w sumie siedem leveli jakoś, chyba nie całe, bo tam nam do dwa sześć jeden brakowało bardzo mało. No to powiedzmy sześć leveli sobie dobiliśmy. No i teraz jeszcze możemy odebrać level upa z kalendarza, to będzie dwa sześć osiem. No i na tym dwa sześć osiem już sobie dzisiaj zrobić awkę, już sobie zrobić arenkę. Yy, sami rozumiecie, o co chodzi, nie? Więc w sumie spoko, w sumie spoko, yy, jako tako progresik zrobiony. Co miałem docisnąć, to docisnąłem. Procentów na fajne lochy już nie mam zbyt dużych. Yy, mogę jeszcze tak, Świątynia Zimnej Krwi, z ciekawości sobie zerkniemy. Yy, Świątynia Zimnej Krwi, gdzie to jest? Tutaj, pozostałe. No tutaj na pierwszych dwóch są fajne procenty. Yeti to jest wojownik, prawie cztery procent to by nam padł. Czarny łupiór dwa i pół procent też by nam padł, no i potem po jeden procent to już by było ciężej, nie? Ale tutaj myślę, że w tej Świątyni Zimnej Krwi jeszcze na spokojnie byśmy byli w stanie z jeden albo nawet dwa levele wycisnąć. Natomiast nic z tego, nic z tego. Nieistotne to jest. Jak no poleci nam kluczyk, to może w przyszłym tygodniu, a może jakoś w weekend, ale prędzej w przyszłym tygodniu jeszcze sobie poklikamy. Dobra, dwieście sześćdziesiąty ósmy level dobity, pięknie. No i co? Wszystko, wszystko. Ja wam ślicznie dziękuję za uwagę, ślicznie wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby kupować grzybki i pakiety specjalne z kodem neutral na stronie home kropka sfgame kropka net i wysyłajcie do mnie screeny, jak używacie mojego kodu twórcy, dlatego że teraz jest dostępna wyprzedaż. Wyprzedaż z okazji Dnia Świętego Patryka. Od dzisiaj do poniedziałku trwa specjalne pakiety plus promocja dwadzieścia procent, także wszelkie zakupy róbcie z moim kodzikiem i wysyłajcie do mnie screeny. Pamiętajcie, że trwa giveaway za aktywność na kanale na YouTubie. Każdy like plus komentarz pod filmem to jest jeden numerek w giveawayu. No i ja co miesiąc wyłaniam najaktywniejszą osobę i daję jej grzybki albo paysafe carda.
No i chyba wszystko. Trzeba subskrybować kanał, nie? Żeby w ogóle brać udział w tym giveawayu za aktywność. Ja wam ślicznie dziękuję za uwagę, za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Życzę wam dużo zdrówka, wszystkiego dobrego. A jeżeli jeszcze macie jakieś pytanka czy coś, to śmiało albo na Discordzie piszcie do mnie prywatnie, albo w komentarzu, chętnie wam odpowiem. Dziękuję raz jeszcze za uwagę, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!